Cześć, robimy właśnie pastę z awokado. Do tego celu potrzebne jest awokado, kto by się tego spodziewał. Awokado zostało przekrojone na pół, następnie wydrążone łyżką. Właśnie trwa proces drążenia łyżką. Chlups, nie? Nie wygląda to zbyt ładnie, wygląda to jak wasz zwykły jebany y, kał poranny. No ale cóż, będziemy to wpierdalać, a później będziemy tym srać, nie? Można tak robić na okrągło. Okej, nie? Pierdolić to awokado, nie? Awokado już widać, jebać awokado. To jest cebulka, mała jedna, jebana cebulka. Tu też tu wpierdolimy, nie? Pierdolić kurwa wszystkich, którzy nie lubią cebuli, jebać ich. Dalej, czosnek. Tu mamy kurwa całe trzy główki czosnku. Nie potrzebujemy tyle, potrzebujemy mały jeden ząbeczek, żeby tylko odrobinkę było czuć tego gówna, gówniarza. Tutaj się gotują jajeczka. Będą kurwa na twardo, pokrojone. Dodamy to jako kolejny składnik. I już ostatni w postaci twarożku białego. E, nie zapominajmy jeszcze o oczywiście takich rzeczach jak sól, pieprz, no i cytryna. Cytryna, musi być trochę cytryny. To wszystko, dzieciaczki, zsijcie. I oto macie przed sobą gotowy produkt, czyli miskę zielonej kupy. Zapewniam wam, że smakuje odrobinę lepiej niż zielona kupa, ale niewiele. Zastanawiacie się, dlaczego wyglądam w tym momencie jak przepity skurwiel. Może dlatego, że jestem przepitym skurwielem. Piłem z operatorem kamery wczoraj. Dość intensywnie. Zobaczcie na tego debila, nie? To jest debil. Ja też jestem debilem. Więc tak, wpierdalacie zieloną kupę, później sracie na zielono, jest fajnie. E, wszystkie przepisy, które tu znaleźliście, znajdziecie na stronie pierdolcie się w dupę kropka com.